Cześć, witam Cię serdecznie na kanale WavePC. Zapraszam Cię dzisiaj na recenzję, na moje wrażenia z użytkowania tego maleństwa od F X Audio. Jest to nic innego niż stosunkowo nieduży wzmacniacz słuchawkowy, dokładnie model D A C X trzy Pro. Oczywiście po co to komu, ile to kosztuje i jak mi się z tego korzystało, po krótkiej przerwie na intro zapraszam już teraz. Chciałbym, żeby ten film był możliwie krótki i konkretny, dlatego odpowiem od razu na najważniejsze pytanie, dla kogo w ogóle coś takiego jest przeznaczone i po co to kupować. Jeżeli czujesz, że twoje audio jest niewykorzystywane w stu procentach, nie jest dostatecznie dobre, że wbudowany układ dźwiękowy w komputerze, w laptopie nie daje rady, to to jest właśnie rozwiązanie dla Ciebie. Innym przykładem zastosowania, gdzie warto bardzo często zainwestować w tego typu rozwiązania, są sytuacje, w których albo nam układ dźwiękowy nawala, albo mamy jakieś zakłócenia w torze audio, nie wiem, od sąsiada w bloku uruchamia odkurzacz i słyszycie jakieś dziwne trzaski czy inne zachowanie w słuchawkach, to często tego typu rozwiązanie jest najtańsze i najbardziej sensowne. Jeżeli jesteś więc w tej grupie docelowej, oglądaj koniecznie dalej. Kolejnym, drugim najważniejszym czynnikiem jest oczywiście cena. Tym, który decyduje o wyborze bądź nie danego urządzenia, a D A C X trzy Pro to wydatek nieco ponad dwieście złotych, więc na wzmacniacz słuchawkowy nie jest to absolutnie dużo i wiemy od razu, że nie mamy do czynienia z żadnym audiofilskim produktem. Co dostajemy w zestawie, poza oczywiście samym D A C-iem? W dość skromnym pudełeczku, ale dość dużym jak na wymiary samego D A C-a, mamy urządzenie w osobnym opakowaniu półtora metrowy przewód U S B z B wtykiem, takim jak na przykład do drukarek, plus zasilacz wraz z przewodem zasilającym, jak widzicie, odpinanym na U S B, bo sam D A C wymaga do działania podłączenia zewnętrznego pięciowoltowego zasilania. Przewód sygnałowy w kolorze szarym niestety jest dość solidny, przynajmniej takie sprawia wrażenie, więc od razu kot nie powinien go przegryźć. Jest dość długi i jest standardowy całkowicie, więc w razie gdyby się uszkodził, to bez problemu jesteście w stanie go nabyć w pierwszym lepszym sklepie z elektroniką. Wspomniałem, że do zasilania potrzebne jest osobne źródło. Można korzystać albo z tego niewielkiego, najprostszego zasilacza sieciowego, albo po prostu odpiąć przewód, bo jest on odpinany, i podłączyć go do portu w komputerze. Wymaganie prądowe jest stosunkowo nieduże, bo to jest jeden amper, I w zupełności porty, które w komputerach w tej chwili mamy, są w stanie napędzić nam ten D A C. I to jest dobra wiadomość, bo nie musimy biegać i szukać gniazdka, żeby z tego D A C-a skorzystać. Do wykonania D A C X trzy Pro nie mam żadnych zastrzeżeń, ja jestem wręcz bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ tak, obudowa to jest szczotkowane aluminium w całości, to jest taki monolit, bo dojście do środka mamy po odkręceniu frontu na przykład urządzenia i tyłu. I tu też mamy dość grube, szczotkowane aluminium. Na dole cztery solidne gumowe przyklejane nóżki. Pokrętło również jest aluminiowe. No i teraz tak, wyposażenie w porty. Zacznę od wejść. Wejścia mamy aż trzy. To podstawowe U S B, do którego pewnie najczęściej będziemy podłączali nasz komputer, ale jak ktoś chce, to jest również wejście optyczne i koaksjalne z pozłacanym wtykiem. Mamy dodatkowo wejście zasilające oraz dwa wyjścia R C A na kanał prawy, na kanał lewy, natomiast to jest wzmacniacz słuchawkowy, co raczej w przypadku takich urządzeń traktowałbym ewentualnie jak jakiś przedwzmacniacz. Natomiast zasadnicze wyjście, wyjście słuchawkowe jest oczywiście na froncie. Tu mamy również niewielki switch, który umożliwia nam zmianę źródła wejścia, źródła dźwięku i niewielkie diody, które podświetlają oczywiście odpowiednie wcześniej wybrane złącze. Nie ma tutaj, co jest dość istotne, żadnych plomb zabezpieczających, bo ja nie będę ukrywał, że czytałem poprzednie recenzje D A C X trzy i tam był problem, żeby dostać się do środka bez uszkadzania plomb, bez rezygnacji z gwarancji. Tu już tego problemu nie ma, bo naklejka producenta jest bardziej z boku, więc śmiało można do środka dojść. A po co w ogóle to rozkręcać? Tak z grubsza wygląda rozebrany ten D A C, to o czym wspomniałem, czyli zasadnicza część obudowy to jest taki aluminiowy, solidny monolit. Mamy dodatkową blaszkę z tyłu. Jej całkowite wykręcenie nie jest raczej konieczne do rozebrania całości, natomiast na pewno trzeba te dwie śrubki, które tutaj w plastik przy złączach R C A wchodzą, wykręcić. Tu można by zdjąć jeszcze pokrętło od rezystora głośności, ale do rozebrania urządzenia nie jest to konieczne. A rozebrać może będziecie chcieli ten wzmacniacz po to, żeby chociażby wymienić wzmacniacz operacyjny, który tutaj jest w osobnym slocie. Nie trzeba więc nawet nic lutować. Dokładnie jest to wzmacniacz od Texas Instrument, model N E pięć pięć trzy dwa P. Bez problemu jesteście w stanie znaleźć nawet jego notę katalogową, czy go po prostu osobno kupić w razie uszkodzenia, albo jak będziecie chcieli wymienić na lepszy, bo ja nie mam zielonego pojęcia, czy przez Audiofilię on jest uznawany za dobry, czy niedobry, czy jak to tam dalej jest. Cała reszta jest tak naprawdę lutowana, mamy jakieś dwie zworki, na rewersie są też dwa takie podwójne przełączniki, ale do czego one służą, nie mam zielonego pojęcia. Nie znalazłem również samego schematu tego D A C-a. Wtyki R C A są pozłacane, nie dopatrzyłem się tutaj jakichś problemów, jak chodzi o lutowania, te są schludne, zresztą sam laminat, zobaczcie, on jest czarny, matowy, aż coś po prostu nie do uwierzenia przy tym budżecie cenowym. Nie spodziewałem się tak dobrze wykonanego środka. Co do specyfikacji samego przetwornika cyfrowo-analogowego, to mamy tutaj dokładnie układ E S dziewięć tysięcy dwadzieścia trzy. Też czy on jest dobry, czy nie, on z tego co kojarzę w porównaniu do poprzednika jest gdzieś tam półkę wyżej klasyfikowany, natomiast to jak to wygląda na papierze to jedno, a to jak całość brzmi i do czego się nadaje to drugie i płynnie przechodzimy do moich wrażeń z użytkowania. Za źródło dźwięku służył mi przede wszystkim komputer podłączony oczywiście za pomocą złącza U S B, a źródłem bezpośrednio dźwięku były różne zestawy słuchawkowe, doskonale znane mi i Wam I S K H D dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nowo testowane Somiki V dwa. O, tu proszę, jest opakowanie od nich, będzie oczywiście osobna recenzja, a byłem nawet takim hardcorem, że do wzmacniacza za dwieście złotych podpiąłem liniowo słuchawki kosztujące dwa i pół tysiąca złotych ponad od, od Bang and Olufsen. Ich rozpakowanie już było na kanale, więc pewnie do karty gdzieś tam wrzucę link, a osobna recenzja już oczywiście niebawem. I co? I pstro. W zasadzie żadnego zaskoczenia nie było. Bardzo porządnie wykonany wzmacniacz słuchawkowy spełnił moje oczekiwania. On gra dość równo, nie ma tutaj żadnego ustawienia w taki sposób, żeby czy to góra, czy dół wysuwały się na pierwszy plan. Basu nie brakuje, ta średnica jest obecna, góra również się zaznacza. Ja nie jestem jakimś audiofilem, żeby wam tutaj o jakichś soczystych dźwiękach przenikających się mgłą opowiadać, bo nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy. Wiem jedno, że dźwięk tak naprawdę reprodukowany końcowo oczywiście przez słuchawki, na przykład najlepiej mi znane Iski, nie różnił się w zasadzie prawie niczym od sytuacji, w której podłączałem je, czy mam na co dzień podłączone do zwykłego wzmacniacza Denona do wyjścia słuchawkowego. Jest poprawnie, jest bardzo poprawnie, jest bardzo dobrze, moc jest faktycznie wystarczająca. Myślę, że do takiego użytkowania codziennego w niektórych momentach aż za wysoka, bo można słuch stracić przy maksymalnej głośności. Jedynym minusem, który ja osobiście widzę, to fakt, że mamy tutaj jako wyjście tylko i wyłącznie standardowy trzy i pół milimetrowy mini jack. Nie mamy tutaj dużego jacka, co w przypadku takich lepszych słuchawek może być problemem, bo nie będziemy w stanie ich tak bezpośrednio podłączyć. Bardzo fajnie, że mamy tutaj to zewnętrzne zasilanie, bo w ten sposób unikamy wpływu czy jakichś niechcianych zakłóceń na dźwięk.
Mamy możliwość podłączenia tych trzech źródeł wejść jednocześnie i prostego przełączania się za pomocą selektora na froncie. Sam wzmacniacz jest z jednej strony stosunkowo lekki, z drugiej strony odpowiednio ciężki, żeby nie jeździł nam po blacie. Pokrętło głośności jest natomiast na tyle duże, że położony gdzieś tam na biurku nie ma problemu, żebyśmy w dowolnym momencie sięgnęli i tą głośność sobie oczywiście wyregulowali. Ja nie mam do niego uwag. Uważam, że za dwieście złotych, dwieście z hakiem, nie licząc minusa właśnie tego z mini jackiem, może to jest trochę czepiastwo z mojej strony, to jest zdecydowanie produkt dobry, który sprawdzi się, myślę, że tak naprawdę w wielu przypadkach, jeżeli chcecie sobie nieco to audio poprawić i wycisnąć więcej z waszych słuchawek. Pamiętajcie, że tutaj nie ma wejścia mikrofonowego, więc headsetów z dźwiękiem na mikrofon nie podepniecie. To jest typowy D A C audio do tego, żeby przede wszystkim słuchać muzyki. Reasumując, F X Audio D A C X trzy Pro to moim zdaniem dobrze wyceniony, bardzo dobrze wykonany, uniwersalny produkt, który spełni wasze oczekiwania, jeżeli szukacie tego typu urządzenia. Pamiętajcie jednak o tym, że to nie jest w pełni mobilny wzmacniacz słuchawkowy, bo wymaga dodatkowego zasilania. Z drugiej strony nie jest to jakiś wypasiony wzmacniacz audiofilski stacjonarny, a po prostu dobry, czy nawet bardzo dobry zamiennik zintegrowanych układów dla kogoś, kto chce ciut więcej albo po prostu rozwiązać problemy z audio w przypadku waszego komputera. Ode mnie na tyle. Linki oczywiście do cen w opisie filmu. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania związane z właśnie tym D A C-iem od F X Audio, dajcie śmiało znać w komentarzach. I widzimy się w następnych filmach. Możliwe, że nawet w recenzji od razu Somików V dwa. Ciekawe połączenie, były razem testowane około miesiąca, także czekajcie cierpliwie. Dzięki za uwagę, cześć, hej, trzymajcie się.